Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy w Euro Truck Simulator 2 i dzisiaj jedziemy z Finlandii, z Lahti przez Kouvolę, Wyborg i do Sosnowy Bór, zużyte plastiki 3 ton, Sosnowy Bór z Finlandii do Rosji, widzowie. O. Dobra, bez przedłużania, jedziemy, krótki kurs, 7 godzin 52 minuty, kilometrów 484, rejestracja taka, a tutaj taka, byle jaka. Na tyle mogę na to powiedzieć, widzowie. I to chyba będzie już od dawna kurs, mam nadzieję, że zrobiony w całości na filmie. Bo jeszcze chyba mi się no już dawno nie zdarzyło, no żebym po prostu skończył kurs na filmie, widzowie. Dobra, więc Lahti, Finlandia do Sosnowy Bór do Rosji, bez promu, 484 km. Mam dojechać na czwartek 13:12, jest 5:22. Czwartek oczywiście zielone. Lubię te podwójne światła, bo jak sobie za daleko stanę, to po prostu lepiej widzę. Dobra. Okej, więc jedziemy. Kilometrów 483, bieg 10. Jest ograniczenie do 50, jadę 63. No bo wiecie, chcę zdążyć zrobić kurs na tym filmie. O, miałem go wyprzedzać, ale widzę światła takie pokrzywione, bo w Finlandii takie są i właśnie też takie lubię. No już mam je. Pokazuję tutaj strzałka w lewo na zielono. Właśnie też lubię takie strzałki, widzowie. O, i też tutaj są fajnie daleko światła. No i teraz mi zmieniają, no zmieńcie mi, thank you. Dobra, i jedziemy do Sosnowy Bór. Finlandia, Rosja, zużyte plastiki 3 ton. Tir, czekajcie, jaki tir? Mercedes chyba. Z czego co się nie mylę. I zmieniamy tutaj jakieś tam, o, piszę jadę, więc no, o, tutaj też te fajne światełka. Skręcamy w lewo. Tutaj mam X, czyli po prostu mam mapę, znaczy drogę tą akurat niedostępną, ale mam nadzieję, że za niedługo będzie dostępna, bo ja już nie będę miał takiej fajnej reakcji na filmie, bo No bo się tego, widzowie, nie spodziewałem, że po prostu sobie kiedyś wybierałem kurs i nagle widzę, że tam mi dodali dużo państw, tam Bośnię, Hercegowinę, Kosowo, co tam jeszcze dodali? No, dzisiaj wam na filmie to pokażę, widzowie, bo miałem wam to pokazać na poprzednim filmie, ale zapomniałem. <laughs> Teraz skręcamy w lewo. Okej, na mapę postaram się jak najmniej patrzeć, bo po prostu nie dojadę. Jeszcze 7 godzin mi zostało do jechania. Kouvola prosto, wyjechałem z terenu zabudowanego, więc możemy 70 jechać, no ale to 70 nie będę jechał, bo po prostu <laughs> bym nie dojechał. Sorry, że tak to powtarzam, no ale trudno. Helsinki w prawo, bij mi brawo, no. Jeszcze mi zostały dwa filmy do nagrania, ale to już takie luźne. Nie powiem wam jakie, no bo nie chcę wam spoilerować. Dobra, pierwszy był MudRunner, drugi jest Euro Truck, a trzeci i czwarty to się dowiecie w czasie. Dobra, no gościu, o sorry, Volvo, chyba że ci zajechałem. A, dobra, dobra, gościu wiedział, że trzeba zwalniać, bo on zna pewnie za miastem Lahti, co trzeba robić, a ja niestety nie znam. Znaczy coś tam znam, no ale już zapomniałem, jakie tu są zmiany. Kouvola 41 km, na stację benzynową nie muszę zajeżdżać. No a może ty by zajechałbyś mi zrobił miejsce, no nie? A to skoro mi nie zrobisz miejsca i mnie jeszcze zwalniasz, no to cię wyprzedzę, co nie? No, tylko niech będzie przerwana linia. Okej, dobra, i już dwóch na jednego. Cię wyprzedzę. Dobra, fajnie, ładunek łatwopalny. Dobra, no i dwóch robaczków wolnych wyprzedzone. Wyprzedzone, dwóch robaczków, wolniaków. Dobra, zostało mi 7 godzin, 436 km, czwartek 6:01. Mam dojechać na czwartek na 13. Wydaje się to krótki kurs, ale no zobaczymy, czy się wyrobię. Znaczy w 5 minut myślę, że nie. Ale najwyżej może przedłużę o 5 minut, czy może Euro Truck będzie najdłuższy na razie filmem, bo będzie trwał 15 minut. No bo kurs wydaje mi się krótki, no ale jednak chyba taki krótki nie będzie na film. A ty, bo jeszcze, czekajcie, ja go wyprzedzę. Tego wolniaka jeszcze, tego czerwonego. Dobra, sorry gościu, tak ci nagle zajeżdżam drogę, no ale myślałem, że ty też będziesz skręcał, to cię postanowiłem wyprzedzić, no ale to było na marne.
Dobra, skręcamy w prawo, X, czyli tutaj nie mogę jechać. Dobra. Okej, no i jedziemy na Sosnowy Bór. Gdzie już jestem? A, do Kotka dojeżdżam. No, dobra. Okej, zaraz będzie kontrola graniczna. No i co, jeszcze 6 godzin, no i 6 minuta filmu. Przez same szóstki. Ja jadę 75, a jest 80, więc jeszcze z dozwoloną prędkością, no już nie, bo już jadę 85. No jakie ładne skrzyżowanie na Kouvola chyba było w prawo. Dobra, zaraz przeczytam, ile wszędzie zostało kilometrów, tylko dojadę do... A, nie zdążyłem, Kotka chyba tylko widziałem, ale chyba no bo Peter, ale no nie zdążyłem niestety. Dobra, o, ładny las, ładne kamienie. Po lewej stronie. Bieg 12 i zasuwamy do Sosnowy Bór, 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 bór. Bo ja na początku myślałem, że jadę do Petersburga, ale coś mi jednak zmyliło. No niestety. Dobra. Na stację nie zajeżdżamy, no bo mam jeszcze paliwo, no to po co mi? Godzina 18:08. Tylko ja mam inny stary zegarek, co pokazuje godzinę do tyłu, o nie mam niebieskiego, bo postanowiłem, że sobie na chwilę odmienię, ale chyba jutro ubiorę już ten niebieski, bo po prostu ten zegarek o 2 minuty śpieszy, jeszcze jest nie na tą godzinę, bo i tak za niedługo będzie zmiana czasu na zimowy. Co tej zmiany nie lubię, bo się dłużej śpi. Ja lubię tą zmianę w marcu, bo się po prostu krócej śpi. A wy napiszcie, jaką lubicie zmianę czasu. Ja lubię zmianę czasu w marcu, co się krócej śpi, tej nie lubię niestety, bo się robi szybciej ciemno, no ale no trudno. Zmieniam pas na lewy. Okej, i jeszcze raz będę musiał. Koniec autostrady. 5 godzin 49 minut. Czwartek godzina 7:00. Mam na czwartek 12:47 km 353, 5 godzin 44 minuty. Zaraz widzę rondo, na którym będę musiał zjechać pierwszym możliwym zjazdem.
Dobra, no to co? Tutaj, no film oczywiście chyba, że będzie musiał trwać 15 minut. No bo w 10 minut, no to jest niemożliwe, żebym dojechał. No niestety. Coś mi jednak wyobraźnia źle działała, bo myślałem, że taki krótki kurs to no w 10 minut się powinien wyrobić. No a tu jednak niestety, znaczy no stety, bo wy lubicie dłuższego Euro Trucka, na chodnik wjechałem. No to nagram o 5 minut dłuższy film, o już bramki widzę, do sprawdzania, przejścia granicznego, kilometrów 330. Dobra, ja skręcam na miejsce dla tirów, muszę w prawo. Okej, a samochody jadą prosto. Ograniczenie do 30, jadę 40. Dobra. <clears throat> Szwedzka flaga, szwedzka Finlandia. Znaczy no, może flaga Finlandii, no co ja gadam, flaga Finlandii. Szwedzka Finlandia, no świetnie. Flaga Finlandii to jest, dobra. Aby rozpocząć kontrolę graniczną, naciśnij Enter lub Num Enter. Sprawdzanie dokumentów, proszę czekać. To zawsze długo trwa, nie lubię tego, no ale no trzeba. Punkt kontroli granicznej, wszystko jest w porządku, miłej podróży, no to jadymy. Dobra, skręcamy w lewo. No i co? Jeszcze to nie koniec, widzowie, przejścia granicznego. No i na takiego wolniaka fle teraz trafiłem. A może, no jedź, jedź gościu, bo ja nie mam czasu, jeszcze mam 5 godzin jazdy. Patrzcie, nie, tu jest zakaz skrętu w lewo, jak ja muszę skręcić w lewo, no bo muszę zmienić pas, więc to w ogóle tego nie rozumiem. Dobra, nie będę na niego czekał. No przecież muszę skręcić w lewo, no ale... No dobra. Jak trzeba, to trzeba, no. Dobra, gościu, nie będę tak powoli za tobą jechał. Sorry, że bez kierunkowskaza, no ale się śpieszę. Dobra, tych dwóch wolniaków wyprzedziłem. O, tu są co? Lampy jakieś, co? Dobra, nie będę na nich za wami wolniacy jechał. Bo to mamy jeszcze 4 minuty filmu, o i 4 godziny. <laughs> A, czekajcie, bo tutaj jest na zielono. Dobra. To skorzystam. O kurde, w prawo mam, czekajcie. Dobra. Czekajcie. Się zagapiłem. Teraz, sorry gostek, sorry, sorry, no, gostek.
Oj, gostek. No i tutaj mają zakaz skrętu w prawo, zakaz ciężarówek, nakazany kierunek jazdy prosto. Zielone, sorry gości, że wam zajechałem. No ale się zagapiłem, że miałem skręcić w prawo, a chciałem jechać prosto. 4 godziny 46 minut, 303 km. Dobra. No jednak coś czuję, że taki krótki kawałek <laughs> niestety nie dojadę. Czyli jednak moja wyobraźnia źle działa. Udaj się do inspekcji wewnątrz budynku na wprost przejeżdżam przez bramę po lewej stronie. Nie, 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 nie. Ja tylko będę tutaj płacił. Nie, dzięki. Dobra. Sprawdzanie dokumentów, proszę czekać, no to se poczekam. Skoro mi tak każecie. Dobra, no wpuszczać, wypuszczać, wypuszczać, raczej wszystko jest w porządku, miłej podróży, dobra, thank you. No i wjechałem do Rosji, już flaga Rosji była, biało-niebieska, czerwona, już tam wisi. Biało-niebieska, czerwona to flaga Rosji, dobra. Wjechałem na teren Rosji. Dobra, no ale ciebie, no ty, dzbanie. No i co? To twoja wina. Bo ja chciałem zmieniać pas jednocześnie i on też jest <laughs> niebieski. No ja nie mogę, wszystko się dziś zgadza. Dobra, na najbliższej stacji benzynowej, no niestety będę musiał zakończyć film. Tutaj mamy, o, tutaj piszę po rosyjsku, więc wjechałem oficjalnie do Rosji. Dobra, okej, więc tutaj skończymy film. Zużyte plastiki 3 ton. Lahti, Finlandia do Sosnowy Bór do Rosji. No to co? A w sumie tutaj zjadę, sorry, że tak z drogi naglętna, ale jednak tu jest najbliższy. W takim razie. Dobra. No i tutaj zakończę film. F awaryjny, F wyłącz silnik, L światła, spacja, hamulec ręczny, 2 zmień kamerę na tą, 1 kamerę na tą, H się trąbi. Więc Lahti, Sosnowy Bór, zużyte plastiki 3 ton, Finlandia do Rosji, łapeczka, subskrypcja, komentarz i hej!